Dzień dobry. Dziś chciałbym Wam przedstawić moją walizkę narzędziową firmy VOREL pięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt, którą mam już ponad trzy lata i coś Wam o tych narzędziach powiem, plusy i minusy takiej, takich narzędzi. Ja ją kupiłem w Castoramie, coś za dwieście, chyba osiemdziesiąt złotych trzy lata temu. No i co, otworzymy sobie. I, i teraz tak, to ta podkładka już je, nie jest oryginalna, bo tu była taka z takiej, z takiej gąbki, coś takiego i ona się niedawno mi potargała. Znaczy w sumie potargała się dawno, ją tak tutaj wsadzałem, żeby te, bo o, to musi być, bo wypadają te nasadki, więc to sobie dorobiłem z takiej maty. No i co? Yy, ja tą yy, skrzynkę, yy, walizkę narzędziową przede wszystkim, to są moje podstawowe narzędzia. Przynajmniej były podstawowe. I jak ją kupiłem, to tylko tą walizkę miałem, nic więcej, więc to było naprawdę używane dosyć sporo i do, dosyć hardkorowo jak na taki zestaw za takie pieniądze. Już wam mówię, yy, jakie są może plusy takiego zestawu. No plusy to, że tu jest bardzo dużo tych części, czy tych, tych nasadek i tych różnych tych. Tu jest bodajże, jak się nie mylę, dwieście dziewiętnaście sztuk. Yy, jeżeli potrzebujecie na pierwszy raz i nie robicie zawieszenia w aucie, czyli nie używacie do tego rury, tak jak ja używałem. Ale my sobie weźmiemy, zrobimy tak, to będzie w tą stronę. Weźmiemy brechę, brechę to poszło. Brechą musi się. To weźmiemy jakoś. No to nie są takie złe. Yy, Co tutaj mogę powiedzieć? Dobra, zaczniemy od może, co tu brakuje. Brakuje mi jednej dwunastki, ale dlatego, że po prostu ją gdzieś zgubiłem. Defekty to tak. Tu się połamała trzynastka, jest inna, jest dokupiona i jest połamana szesnastka. Ale tak jak wam mówię, ja nieraz używałem tutaj po prostu rury, żeby to odkręcić. To tu mam to pęknięte. Teraz tak. Tutaj jest też poszła z tych małych, trzynastka się połamała, więc też jest inna.
Yy, co jeszcze było? Ten, yy, ta tutaj przedłużka na jedną drugą jest też nie z tego zestawu, bo się ukręciła podczas odkręcania koła i używania rury półtora metrowej. Jak widzicie, grzechotka też nie jest z tego zestawu, bo grzechotka też to jest ta grzechotka i ona mi po prostu przeskakuje. Ja ten zestaw trzymam w garażu nieogrzewanym, zima nie zima, więc no to też rdzewieje, nie rdzewieje, więc to się też ma prawo zepsuć. No na razie działa, ale wiem, że przeskakuje. Jest do naprawy, dlatego jej nie wyrzucam, może kiedyś ją naprawię. Co tu jeszcze? Klucz, klucze płaskooczkowe. Powiem wam, nie miałem naprawdę żadnego problemu, chociaż nieraz robię tak, że używam tej dźwigni tak zwanej i w ten sposób używam ten klucz i naprawdę do tej pory żaden nie pęknął. Też nie wszystkie są oryginalne z tego kompletu, ponieważ jeden ostatnio musiałem uciąć, żeby dorobić. To była piętnastka, więc piętnastka jest nowa. I jedenastkę bodajże zgubiłem, więc też nie jest, nie jest. Ale żadna z tych płaskooczkowych nie pękła. Wiem, że jeszcze któraś tu fajkowa była pęknięta. O, pęknięta jest trzynastka fajkowa, jak widzicie. Na... To jest na... Jaki to się nazywa? To jest jedna, jedna czwarta, trzy ósme i jedna druga, na trzy ósme. Pękła też ta nasadka, jest pęknięta. Znaczy nie fajkowa, tylko przedłużana. No i co jeszcze, no. Ta grzechotka naprawdę dużo przeszła też, cały czas działa. Bity te duże, z tym nie ma raczej problemów. No te małe, jeśli używacie naprawdę hardkorowo, no to potrafią się ukręcić. Chociaż ja tu nie widzę, żeby któryś był ukręcony. O, ten jest, ten jest jeden, widzę taki przekręcony. A tak wszystkie są dobre jeszcze. Jednego, jak widzicie, brakuje. No i tyle. Yy, tak jak wam mówiłem, to był mój podstawowy zestaw narzędzi, więc było używane rury, brechy, co popadło do tego zestawu, więc no to nie jest zestaw po prostu na takie naprawy. Jeżeli tylko chcecie majsterkować, to naprawdę moim zdaniem warty jest polecenia. Jeżeli do samochodu, do zawieszenia, no to tu bym raczej nie ryzykował. Jeżeli macie dodatkowe, tak jak ja teraz, nasadki udarowe, to też nie ma problemu, bo, bo spokojnie tymi udarowymi wtedy możecie używać ich do właśnie do przedłużek, a tych taki, do takich śrub powiedzmy mniej zapieczonych.
To jest od, od czwórki na jedną, od czwórki do trzydzieści dwa. A tu mamy od dziesiątki do dziewiętnastki. Na trzy ósme od, od dziesiątki do dziewiętnastki, na jedną drugą od dziesiątki do trzydzieści dwa i na jedną czwartą od czwórki do czternastki. Tutaj mamy jeszcze na świecę, czyli z gumką w środku. No właśnie tam. No i tyle, no. Czy taki zestaw dla Was jest, to musicie sobie odpowiedzieć sami na to pytanie. Teraz jest bodajże ponad trzysta złotych, trzysta chyba dwadzieścia. Tak jak Wam mówię, no. Mnie się bardzo przydał i ja sobie go chwalę. Nawet to, że tam się połamało, ale tak jak Wam mówię, że to jest po prostu moja wina, bo używałem go naprawdę hardkorowo. Jeżeli tak teraz mam nasadki udarowe, więc tych bardzo rzadko używam, bo przede, przede wszystkim wszystko pneumatem, ale do motocykla, czy nawet gdzieś zabrać tą walizkę, to, na, to, to jest fajna sprawa. No mam nadzieję, że Wam tu wszystko powiedziałem. Ponad trzy lata. Nie pieniądze, nie wytrzymałość, ale na pierwszy raz do majsterkowania moim zdaniem spokojnie starcza. A tu klucze są jeszcze od płaskooczkowe od szóst-, od ósemki do dwadzieścia dwa. Czasami brakuje dwadzieścia jeden, no. Ale nie można mieć wszystkiego. Dziękuję Wam gorąco za obejrzenie filmu. Dajcie łapkę, jeśli się podobało. Napiszcie, czy mieliście taki zestaw, jak Wam się spisuje. I nie zapomnijcie subskrybować kanału. Gorąco Was pozdrawiam i trzymajcie się, cześć.